Czy to jest prawda? Nie wiem, tak głosi wizja. Tak potwierdzają inni ludzie, których ja na oczy nie znam, nigdy z nimi nie rozmawiałem i nie słyszałem ich wcześniej. Ich nie znałem. Tak potwierdzają. Oni potwierdzają to samo, co ja wiem. Bo ja pytając, ja powiedziałem wam, że ja nie rozmawiam z tymi ludźmi. Ja tylko ich po prostu zadaję im jedno pytanie. Pokazuję im zdjęcie i oni mi mówią. I wtedy ja wiem, że to, co ja sobie, bo jestem nowy w tym. Nie mam, tak jak powiedziałem, nie mam jakiś właśnie jeszcze tych, jakby nikogo nie znalazłem. O, oficjalnie ja. Nie ma napisane, że kogoś znalazłem oficjalnie. Dlatego być może chciałbym mieć kogoś, kto mi to potwierdzi. Chciałbym mieć też nad sobą jakiegoś, nie wiem, jakiegoś takiego guru albo kogoś, kto no czy jestem po prostu, czy jestem jakby, czy jestem tą osobą, za którą się podaję. I te osoby to potwierdziły. Tak samo jak w sprawie Iwony, tak samo w sprawie i gdyby te osoby, z którymi rozmawiałem, którym zaufałem i rozmawiałem, one by powiedziały zupełnie coś innego, to miałbym z tym problem. To wydawałoby mi się albo ja, bo teraz zasięgając opinii kogoś innego, to teraz jest problem. Bo albo ja się mylę, albo ta osoba po prostu nie wie w ogóle, o czym mówi. Ale jeżeli ja tej osobie setki tysięcy kilometrów wysyłam zdjęcie, ta osoba odbiera maila i ona patrzy na zdjęcie i ona mi mówi to, co ja już wiem, ona mi to potwierdza. Ja nie mówię jej, że nie opowiadam jej, że to mąż były mąż, albo że